Cześć, z tej strony Magdalena Łęczycka-Mrzygłód. Jestem psią behawiorystką i trenerką. W dzisiejszym odcinku podzielę się z Wami moimi sposobami na uczenie psa pozostawania same, samego, na pracę z psią frustracją, na uczenie odpoczywania na przykład po spacerze czy po treningu. A mowa tutaj o, po pierwsze, Kongu. Uwielbiam, uwielbiam zabawki typu Kong. To nie musi być akurat dokładnie ta firma, ale chodzi o taką kauczukową e, zabawkę, gdzie widzicie jest duży otwór mm, do naładowania go różnymi psimi rzeczami. I tutaj nie chodzi o to, żeby naładować go różnymi tam smakołykami, ale jeśli karmicie psa suchą karmą, możecie rozmiękczyć ją wodą albo taką totalnie suchą, e, przygotowaną do wsypania do miski, e, trochę obtoczyć w łyżce dwóch e, pasztetu i w ten sposób tu się e, napcha taka spora dawka mm, e, psiego jedzonka. I zamiast pies przez dosłownie kilka sekund zjeść z miski, będzie miał fantastyczny właśnie e, taką lekcję e, gdzieś tam z, z pozostawania samemu, e, czy tego, jak wrócimy ze spaceru, żeby się e, zająć sobą i łatwiej wtedy po tym spacerze faktycznie przez to, że wyje sobie tutaj to jedzenie, e, łatwiej pójdzie spać. Gdy pracujemy na przykład nad tym, żeby pies kochał klatkę, to właśnie takie tego typu zabawki z jedzeniem w środku zawsze lądują w klatce z psiakiem, dzięki czemu on kojarzy te miejsce jako naprawdę fantastyczne swoje e, takie bezpieczne miejsce, fajne. E, a propos e, konga samego, czy też po prostu takiej zabawki typu kong, e, gdy dopiero wprowadzacie, to wysmarujcie e, czymś fajnym dla psa typu serek lub e, masło orzechowe, może być też jakiś pasztet lub jeżeli wasze psy są na surowej diecie, tak jak moje, czyli jedzą surowe mięso, po prostu tutaj daję trochę, trochę mięsa. Chodzi o to, żeby to było łatwo. Pies po prostu musi y, mieć sukces. E, po kilku takich sesjach, gdzie łatwo mu będzie wyciągnąć z tego swój posiłek, e, będzie można upchać coraz mocniej, aż nawet do zamrożenia takiego konga z jedzeniem w środku włącznie. E, wtedy na dłużej taka zabawka zajmie naszego psa. Em, także tutaj nie polecam wrzucać jakichś tam wyszukanych smakołyków, e, szczególnie ze zbożem w, ze zbożem w składzie, tylko właśnie psią karmę albo jeśli karmicie psa surowym, to po prostu mięso.
Uwielbiam, moje psy mają zawsze rozmiar więcej niż producent zaleca, ponieważ chcę tam faktycznie troszkę, żeby się zmieściło tego posiłku. I też mniejszy rozmiar ma mniejszą dziurę, a to może frustrować psy, więc wolę zdecydowanie trak, takie trochę większe. Moje psy to takie dwudziestokilogramowe psiaki i tu taki kong. Wydaje mi się, że jest to M K lub L K. Napiszę Wam w opisie. Yy, także kong. Rada numer jeden. Jeżeli chodzi o radę numer dwa, to bardzo lubię moim psom zostawiać różne gryzaki. Tutaj akurat jest tchawica, mogą być tchawice wieprzowe, wołowe, wtedy są i też dłuższe, to jest akurat pocięta. Tutaj jest też fajne, ponieważ możemy wsadzić znowu jakieś tam mięsko, jakiś tam pasztet z suchą karmą, żeby jeszcze taki pakiecik fajny był do zgryzienia. I też możemy dostać, i tu akurat jest suche płucko, mniej ulubione e, przeze mnie, bo myślę, że jakoś tak mniej ma wartości. Natomiast na przykład żwacze suszone, e, czy penisy wołowe, uszy wieprzowe, wołowe, ogony, uszy środkowe, te wszystkie gryzaki naprawdę potrafią na dość długo zająć psiaka, dać mu po prostu fajne zajęcia i też na przykład jak mamy szczeniaka, to swędzące, rosnące dziąsła, to to wszystko naprawdę fajnie nam potrafi dla nas pracować. Jedyne co na początku sprawdźcie, jak wasz pies reaguje na takie rzeczy, żeby po prostu gdzieś tam się nie zakrztusił, a dwa, żeby później też nie miał sensacji jelitowych. Moje psy bardzo dobrze to znoszą, uwielbiają, nic po tym się nie dzieje, więc po prostu korzystam i faktycznie powiedzmy raz, dwa razy, trzy razy w tygodniu e, takie gryzaczki dostają, e, różnorodne, bo też chcę, żeby miały różne, e, różne po prostu takie bodźcowanie. Kolejnym takim moim fajnym patentem są surowe, niegotowane, bo gotowane się łamią na ostre bardzo odłamki, natomiast to jest zamrożone akurat, surowa kość, to jest goleń cielęca z super ekstra wartościowym szpikiem w środku, też z kawałkiem mięsa. I też tutaj trzeba nadzorować na początku psa, zobaczyć, jak on sobie z tym radzi. Gdy zostawi już tutaj tą naj, najbardziej twarde, to możemy się wymienić z nim na jakiś tam kawałek mięska parówki i mu to po prostu zabrać i wyrzucić. Także najfajniej, żeby sobie wygryzł środek, wziął kawałek mięsa, tutaj z chrząstkę zjadł, a, a resztę po prostu do śmieci. Gdy wychodzimy z domu i tego nie widzimy, to oczywiście no nie skontrolujemy tego, natomiast naprawdę na początku, żeby takie, da, daję takie kości przy, sobie, przy mnie, tak żebym mogła obserwować, jak psiak się z tym Jakby jak, jak sobie z tym radzi. I też zbyt duża ilość tego typu gryzaków może powodować później zatwardzenia, więc też obserwujcie, czy wasz pies jak na to reaguje. Fajnie się też to sprawdza do czyszczenia zębów, więc polecam. I czwarta rzecz to są yy, gryzaki, to jest poroże jelenia. Jest to bardzo twarde, naprawdę mega, mega twarde. I część psów na początku może się tym nie interesować. To sobie akurat cały czas leży, bo to jest na tyle twarde, że one nie są w stanie nawet w ciągu godziny, dwóch tego zgryźć, więc po prostu pogryzą trochę, jak mają potrzebę, a później sobie to znowu leży. U nas to już ma tutaj, jest wygryzione i tutaj ma mniej więcej gdzieś, mm, myślę, że z dwa trzy miesiące. I po prostu sobie sięgają do tego kilka razy w tygodniu. Gdy widzę, że to leży dłużej i się tym nie interesują, albo gdy kupicie to i się wasz psak, psiak w ogóle nie będzie tym interesował, fajnym, fajną poradą jest zanurzenie tego na kilka minut w gorącej bardzo wodzie, we wrzątku i później w ten sposób jakby to nabiera jakiegoś takiego aromatu, wypuszcza z siebie ten, ten zapach, który, który psy może po prostu bardziej zainteresować i faktycznie zaczną to gryźć. Czy dodatkowa rada. Poroże z jelenia. I to by było na tyle. Jeśli Wy macie jakieś swoje sprawdzone gryzaki, zabawki, które potrafią zająć Wasze psiaki, gdy wychodzicie z domu, gdy właśnie pies przyjdzie ze spaceru i fajnie tak, że ja to tak nazywam, na dobitkę, czyli fajny spacer, aktywny, przychodzimy do domu i to jedzenie fajnie go tam wkręci, jednocześnie wyciszy, bo gryzienie i lizanie, lizanie dla psów jest wyciszające i naprawdę po takim gryzaku, kongu z jedzeniem moje psy momentalnie zasypiają i mam je na kilka godzin z głowy. To by było na tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i do następnego zobaczenia lub usłyszenia. Pa!